W Jawie 350 układ ładowania jest prosty, a zarazem dosyć <clears throat> skomplikowany i kłopotliwy. Zazwyczaj to płatak figle. To jest jeszcze oryginał. Jest teoretycznie sprawne, ponieważ jakieś ładowanie ma. Tutaj nie powstały żadne zimne luty tak zwane. Natomiast nie było ładowania <clears throat> na tym. Niby było, ale powyżej tam chyba 2000, coś takiego. Więc zakupiłem nowy, współczesny, tam nie patrzyłem zbytnio na producenta, tylko żeby po prostu coś kupić. I okazało się, że to już ma ładowanie. Nie minęło może z 3 miesiące, może 4. Już nie pamiętam, kiedy dokładnie to montowałem. I znowu zaczęły się problemy z ładowaniem. Teraz o co się rozchodzi? Wyostrzy? Może wyostrzy. O. Tu już może widać, ten tutaj z brzegu jest przebarwiony. I co tym skutkuje, że on jest... O. To są tak zwane zimne luty. Czyli niby jest <clears throat> przejście, ale po to jak motocykl pracuje, to drga i tutaj robi się przerwa. Dlatego zaraz wezmę te wszystkie, odlutuję i coś z tym zrobię. Jestem już po lutowaniu. Może nie wyszły jakoś tam za wybitnie dobrze te luty, natomiast wszystkie pręciki zostały wymienione na przewody. Pokażesz? O. Zostały wymienione na przewody, więc jakby teraz wszystko jest tutaj elastyczne. Jest więc mniejsze prawdopodobieństwo, że znowu któryś lut pęknie i będzie problem z ładowaniem akurat <clears throat> w tym elemencie. Ponieważ tutaj u siebie mam regulator napięcia z dużego Fiata, ponieważ to jest układ sześciodiodowy. Są podobnej wielkości 9-diodowe, ale one są od Poloneza.
Tam różnica, tam paru złotych. Dosłownie. Jedynie co trzeba sprawdzić, jakie tu jest podłączenie. U mnie jest jeszcze tutaj oryginalna instalacja i przewód niebieski jest tutaj pod 15, pod 67 jest kolor zielony, a masa to wiadomo tutaj idzie na blaszkę. W oryginale był jeszcze wtyk na masę. W tym rozwiązaniu trzeba go po prostu zaślepić i jest bardzo dobrze. Więc teraz zostaje mi tylko zamontować ten prostownik chyba już na swoje miejsce i sprawdzić, czy jest ładowanie. Silnik jest jeszcze troszkę zimny, ale mamy tak niecałe 1000 obrotów i ja przed chwilą patrzyłem na mierniku, jest ładowanie, nawet na światłach. Bez świateł to wiadomo, że będzie. No, jest zimny silnik, dlatego tak jeszcze obroty troszkę falują. Natomiast i tak już jest dobrze, bo ta kontrolka czasami mignie, a nie się świeci cały czas. <clears throat> Także naprawa prostownika i podmianka regulatora jest oczywiście na plus. Jak się silnik rozgrzeje, ma wtedy tak z 1200, 1300 obrotów wtedy i już nie ma takich cyrków, że tak powiem, z kontrolką ładowania.